Potrzeba drewna. Potrzebujemy więcej drewna.
Jakieś polecenia?
Już nas tu nie ma.
Wracamy do domu.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są pałkarze. A niby jak mamy tam dojść? Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego ci trzeba?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Ruchy, ruchy! Tak jest, szefie.
Nie masz wystarczającej ilości... Jesteśmy atakowani.
Tak jest, szef.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak.
Wiadomość od marszałka.
Wygląda to trochę ryzykownie, chłopcy. Postarajcie się przeżyć.
My są pałkarze. Przecież oni są tchórzem podszyci. Czego ci trzeba? Nadchodzimy. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Tak jest, chłopaki.
Tak.
Rozdepczemy ich. Nawet się nie zorientują, że już, już są martwi.
My są pałkarze.
Wiadomość od marszałka.
Z góry! Kolejna porażka. Szlak.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Tak jest, szef. Przecież oni są tchórzem podszyci.
Zwycięstwo!